Nie. Babcia. Babcia. Jezu, dobra, nie.
Ain't no way.
Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Z tej strony Pniakowsky. A dzisiaj zagramy sobie w Hand Simulator. Więc tak, gramy sobie w tryb shooting na jednoosobowym. I z tego co wiem, możemy sobie wybierać bronię od 1 do 3. Na razie mam odblokowaną pierwszą, czyli rewolwer. Klikamy. Jak widzicie, pojawia nam się tutaj rewolwer oraz do niego naboje. Sterujemy myszką, scrollem w dół i w górę z dłonią, przytrzymując prawy obracamy dłonią. Co tu jeszcze na A, S, D, F spacji. Ruszamy palcami lub też lewym przyciskiem myszy zamykamy całą broń. No i w tym przypadku będziemy musieli naszą broń naładować oraz trafić w tamtą oto tarczę. Dobra, to spróbujmy. Również tabem zmieniamy, nie, nie tabem, lewym shiftem zmieniamy sobie ręce na lewą lub prawą. Dobra, weźmy sobie lewą rękę i spróbujmy najpierw otworzyć, o, magazynek. Dobra. Teraz sobie wezmę. Spróbuję tą broń jakoś, o, jest, złapać. Zrobić tak, żebym mógł w prosty sposób ją naładować. Trochę muszę wyżej. Myślę, że tak będzie dobrze. Teraz klikamy znów lewy shift i możemy działać. Dobra, ale to jest teraz najtrudniejsze, aby taki nabój złapać. Go sobie to tak przesunę, muszę sobie go obrócić. Nie w tą stronę. O tak. Kurde. No to jest trudne zadanie, nie należy do najłatwiejszych. O, jest, jest, jest. Dobra, teraz musimy to jakoś złapać. Albo dobra, dam tak. Nie tak. Spróbujmy to złapać. Stój w miejscu. Łap to. No łap. Bierz to. O, obróć się.
Tak też, nie? No kurde, czemu tego się nie da złapać? No generalnie coś jest z tym nie tak. No łap to. Kurde, ten nabój bo był jakiś ułomny, kurde go biorę. Jeszcze się nie udaje. Dalej tego nie... No bierz ten nabój. Czy takie trudne? Bierz go. Złap go. No dawaj. Przecież teraz nie spędzę 15 minut na tym, aby go wziąć. O, jest? No nie. Spróbuję go lewym przyciskiem myszy, może się uda. No nadal nic. Szczerze, tylko raz mi się udało podnieść nabój. Jak wcześniej sobie w tą gierkę grałem. Teraz jest promocja, jest chyba za tam 5 zł na Steamie. Jest też oczywiście tryb multiplayer, ze znajomymi można sobie pograć. Ale nie o to teraz nam chodzi. Chodzi nam o to, aby ten nabój wreszcie podnieść. No. No tu w ogóle są jakieś przyciski. Ciekawe, czy możemy coś z nimi zrobić. Czy to da się jakoś przesuwać? Ich się chyba nie da kliknąć. A co z tym? Da się. Da się, a co to robi? O, o. A w drugą stronę? Ciekawe, czy nam się uda. Bierz to. Może się przybliżę. Nie wiem, czy się przybliżę, czy nie. <clears throat> No dawaj. Dawaj, dawaj. No. Trzymaj. Nie, to nic nie robi. A to?
Nie? Też chyba nic. A w drugą stronę? Też nic. Te przyciski no też coś muszą robić. Klikaj je. Dawaj, dasz radę. Kliknij przycisk. Dobra, zajmijmy się teraz może tym... <clears throat> Aha. No to następnym nabojem, bo tu był jeszcze jeden. Ten nasz chyba. Albo to jest ten, ale się obrócił. No dawaj. No dasz radę. Złap to do cholery. No spróbujmy tak wygiąć naszą, otóż to przepiękną dłoń. To złapać. Jest? No przecież miał to w tych swoich, no, teksturowatych paluszkach. No bierz. Bierz. Dobra, słuchajcie, wreszcie udało mi się złapać ten oto przepiękny nabój. I teraz problem, jak go to tam włożyć. Jeśli teraz będzie pod tym materiałem 10 łapek w górę, to coś wam pokażę. Już wbiliście? Wbijajcie. Szybko, kliknij tam na dole. Uwaga. Coś czuję, że chyba wbiliście. Uwaga. Uwaga. Muka. Dobra, spróbuję to tam włożyć. Ale czy nam się tu uda? I teraz jest jeden problem, że ja tą broń chyba będę musiał dać trochę dalej. Szybko przełączę. O, wydaje mi się, że tak będzie idealnie. Nie! Nie! Czemu? Kurde. Tyle się nad tym męczyłem. Ej, nie, wiecie co? Włączę jakiś, idziemy na inny tryb, bo nie, no nie dam rady, no. A psychika jest zbyt słaba na jakieś naboje dziwne. Idźcie mi z tym pistoletem. Idźcie z tym. Leć. Dobra, widzimy się na innym trybie. Dobra, słuchajcie. Jest jakiś tryb Merry Christmas. Zaraz sobie klikniemy F1 i z tego co widzę, możemy chodzić. Pod tabem zmieniamy na ręce albo nasze nogi. Z czego tu leci muzyka, bo jak się oddalam, to Z tamtej strony. Ale dobra. Co tu jest? Może co tu możemy znaleźć? Bombki. Spróbuję sobie wziąć taką bombkę na przykład. Tylko muszę podejść bliżej. O. I teraz bier tą bombkę. Musisz ją złapać. Mamy ją. Ciekawe, czy możemy ją stłuc. Rzućmy ją sobie, albo mam pomysł. O. Możemy ją stłuc. O nie. O nie. No i bombka poszła się walić. A co tu mam nadzieję? Możemy kucać. Spróbuję sobie podnieść tą. Co ty robisz, gościu, z ręką? Podnieśmy sobie może to. Jestem ciekawy, co to jest. Aha, chyba nie dam rady. Dobra, już wiem, co zrobimy. On jeździ na tych stopach, patrzcie, jak na te kolana. Dobra, bierzmy sobie. To chyba też jest bombka. A zaraz zobaczymy. Bierz to, gościu. To idę twoje dziwne kolana. Bierz to. No czemu nie chcesz wziąć? Muszę tym scrollem tu jeździć. Dobra, nie, nie da rady. Idziemy stąd. Co tutaj można było wziąć? O, to jest ta folia chyba do opakowania prezentów. Zaraz zobaczymy. Dobra, bierzesz to. Aha, tu. Dobra. I bierz. Mamy to. Idziemy. <gasps> I balon pękł. Co to tak pękło? Aha, to chyba to, co miałem w ręce. Czemu? Jesteśmy jeszcze... O, tutaj jest. Co to jest? Czyli to nie jest jednak to. A teraz ostrożnie. Podnieśmy to. Nie! Jeszcze, tu są. Puść to. Bierzesz. Zobacz, jak to wybucha, a nie tam.
Bierz. Bierz. Pękaj. Dobra. Ostrożnie. Co ty robisz z tym palcem? Spróbuję to gdzieś rzucić. Dobra. Rzuć. Nie wybuchło. O co z tym chodzi? Jakieś konie słyszałem. Bierz to jeszcze raz. Dasz radę. Wierzę w ciebie. Dobra, nie, jednak nie. Musimy iść po tamto. Jeszcze trochę bliżej. Dobra. Weź to, weźmiemy sobie. Nie. Bierz. O nie. Stłukłem bombkę. Teraz spróbuję to wybuchnąć. Mam pomysł. Musimy sobie zmienić dłoń. I teraz spróbuję to wyrwać. Czyli rozerwać. Muszę to jakoś tak wziąć. O, idealnie. Rwi. Jest! Wow, magia świąt. A w środku nic nie ma. Szukali nas. Idźcie z tym. Dobra, to zobaczymy sobie szybko kolejny tryb i myślę, że będzie koniec. Słuchajcie. Patrzcie, co znalazłem. Horror, ale nie wiem, czemu ta babcia za mną idzie i boję się gdziekolwiek ruszać, bo nie wiem, to jest to na muchy. Się boję, że ona zaraz coś mi zrobi. Szybko idź. Nie. Babcia. Babcia. Jezu, dobra, nie. A to nie.